Zmianę lokalizacji w obrębie jednego magazynu w trybie pracy na kodach własnych realizujemy przy użyciu kartoteki przesuń. Z tego miejsca należy wybrać przycisk plus i operację zmiana lokalizacji w obrębie jednego magazynu. Pozycję do zmiany lokalizacji można wybrać z poziomu kartoteki bądź zeskanować. Na dole znajduje się znacznik, w którym na skanowaniu źródłowym należy zeskanować etykietę dostawy, którą chcemy przesunąć. Następnie, zmieniając znacznik na skanowanie docelowe, wskazać lokalizację, na której towar ma się znaleźć. Jeżeli to wszystkie pozycje, należy wyjść ze skanera i potwierdzić operację. Na kodach własnych, uwzględniając numery seryjne, proces wygląda bliźniaczo, różni się tylko tym, że skanujemy właśnie te numery seryjne. Po zakończeniu skanowania potwierdzam operację.